U Seby masz skrót z ważenia, ale to już kurwa Seba wrzucił ten?
Bezpieczni.
Ja pierdolę, jakiś szybki. No ale w sumie na tym jego praca polega, nie? Żeby napierdalać 2 sekundy.
Zaprośmy bohaterów pierwszego pojedynku gali Fame 15.
Konferencje.
Kurwa jest.
Ważenia. Face to face. Wszystkie skróty z najpopularniejszych gal freak fightowych znajdziesz na kanale SEP4. Subskrybuj, aby nie przegapić.
Wariat Radek i Patryk Woźniak!
66 100, 60 900.
Kurwa, kruszynka.
Nefati!
Jamile 64 900, Jamele 64 300.
Jamile i Jamele?
Patryk Woźniak, jaki plan na jutro?
Wszystko się okaże w walce.
Ciężko wyciągnąć więcej. Tutaj jest już skupienie przed jutrzejszym pojedynkiem. Natomiast Patryk, może ty nieco więcej na temat tych emocji, które towarzyszą wam.
Nie mam żadnych emocji, lekki tam stresik się pojawia, ale wydaje mi się, że będzie dobrze.
Szybka robota?
Wydaje mi się, że tak.
No warunki fizyczne po stronie panów, kilogramy po stronie panów. Jak to wszystko oszukać?
No warunki są, ale oni w siebie nie wierzą. My tam wjeżdżamy w nich na pełnej.
Widzieliśmy tutaj na media treningu, naprawdę jest
Ja ale ten gościu mówi tak totalnie, obydwoje mówią tak kurwa bez emocji, jakby życia w nich nie było. Zero, nul.
ten krótki dystans i to jest pomysł chyba na ten pojedynek. Jamel, jak to wszystko będzie wyglądało?
Jedyne jakie emocje mają to na głowie. Zielone włosy.
Wy oczekujecie, że będzie to 1 na 1, a później dopiero zwycięski duet zostaje i bije jednego, czy jednak od razu 2 na 1 i lecimy na pełnej?
My się nastawiamy bardziej na 1 na 1 zacząć, a później myślę, żeby troszkę show było lepsze, no to będziemy robić jakieś kombinacje.
Tutaj naprawdę bardzo blisko siebie bracia Nefati, Patryk Woźniak i Wariat Radek.
Może się naoglądałeś McGregora, ale uwierz mi, nim nie będziesz jutro, ziomuś.
Gościu kurwa nawet próbuje mu wrzucić bez emocji, to jest pojebane.
Zobaczymy.
Boi się, boi.
Bardzo.
Zaraz go kurwa pocałujesz.
No. Nie mogę mnie trzymać, nie?
Oho, panowie, spokojnie, trzymamy nerwy na wodzy. To jutro musi eksplodować, a nie dzisiaj. Panowie, no to doprowadźmy może, bo te konfrontacje mogą się różnie ułożyć, do zmiany. Nie, jeszcze do zmiany w duetach, tak jest, bo przecież mogą panowie trafić różne sytuacje, także po raz
Sabała, dziękuję za 15 miesiąc widzu.
I cyk, wracam z subem.
drugi face to face.
Elegancko.
No widać tutaj Jamil mocno napięty i agresywnie podchodzi do swoich przeciwników.
Stoi normalnie, kurwa, nie się pcha. Chcesz mnie kurwa pocałować, co?
Nie, nie chcę się
I znów jest agresywnie. Naprawdę tutaj emocje sięgają zenitu. Próba frontalnego kopnięcia, ale Nikola jest blisko.
Filip!
Duże ciało, a tylko 77 300.
Take Fan!
<laughs>
77 600.
Ale wujas.
Widzimy tutaj gabaryty, siłownia była grana, czy była grana sala treningowa, jak to wszystko wyglądało i czy jest duży spokój przed jutrzejszym pojedynkiem?
Owszem, była grana siłownia i sala treningowa. Jestem wyluzowany, jutro wchodzę, robię swoją robotę i tyle. Nie mam nic więcej do powiedzenia tak naprawdę.
A jak tak zerkasz ukradkiem w prawą stronę w kierunku Takefuna, to widzisz kogo?
Orzeszka.
Orzeszek. A orzeszek łatwy do zgryzienia, czy jednak twardy?
Orzeszek łatwy do zmiażdżenia.
A jaka jest
Ej, na kogo są ten... Boże, bety w Take Fan Zabielski? Jestem bardzo ciekawy. Bo jakby fizyczne warunki ma dużo lepsze Zabielski.
odpowiedź na te słowa?
No wydaje mi się, że jak taki wielki kulturysta przegra z grubaskiem, to będzie głupio, nie?
Na Takefuna. No ale to wydaje mi się, że raczej jest na Takefuna ze względu na to, że Take Fan popularniejszy, nie?
Może być, może być. Taki jest plan?
No taki jest plan, żeby mu wpierdolić, no to chyba jasne.
Szybko, czy jednak pobawimy się w tej klatce?
Boję się, że może mieć problem.
Znaczy bawić się nie będę, bo zawodowcem nie jestem. Jak będę mógł skończyć, to go skończę, jak nie, no to potrwa full dystans, nie?
Przewidywania to jest runda pierwsza, druga czy pełen dystans?
Przewidywania są takie, że chcę wytrwać do końca i tyle, co by się nie działo, to się bijemy.
Mądrzejszy, no ale wiesz, mózgiem nie walczy, nie?
Panowie, zapraszam na face to face.
Znaczy, nie w takim wydaniu, o to chodzi. Też mi się wydaje, że raczej przegra niestety.
Pokazałeś poziom, gratuluję. Jak przegrasz, to ja ci taki palec pokażę. I sprawdzaj wiek.
Żeby nie było jak Nitro versus Unboxa, nie no, bez przesady, no kurwa. Ja już wam mówiłem na samym początku, jak był Nitro, był Unboxall, oni chodzą nawet kurwa tak dziwnie. Widać, że no po prostu słabsi fizycznie, nie? Te ruchy mają takie lordozowate, obydwoje. Już widać, jak człowiek chodzi. A tutaj oni mają no normalną fizyczność, nie?
Przodem do publiczności.
Nie wiem, nie interesowałem się, pewnie wysyłali jakieś tam...
72 400.
Franio!
73 900. Na treningu medialnym było więcej uśmiechu, natomiast tutaj widzę, że jednak jest skupienie. Jest ta atmosfera coraz bardziej gorętsza. Jak to wszystko wygląda u ciebie w środku? Jak ty sobie radzisz z tym stresem i właśnie tą atmosferą?
Coraz bliżej walki, więc emocje coraz większe. Tak naprawdę całe życie przeprogramowałem pod to, żeby rozjebać mu głowę w dniu jutrzejszym w oktagonie. No i dam z siebie wszystko, tak naprawdę wszystko, co widzieliście na jakichś nagraniach albo media treningach, czy też dzisiaj, to była zasłona dymna. On wie, co go czeka, on wie, że będzie bity, on wie, że w dniu jutrzejszym dostanie wpierdol, mimo tego, że trenuje tylko miesiąc.
Nie jesteś faworytem tego starcia i tutaj moje pytanie, czy to cię dodatkowo nakręca?
Czy mnie to nakręca? Tak naprawdę ściąga to ze mnie jakąkolwiek presję. Czy wygram, czy przegram, ja i tak jestem wygrany, bo całkowicie.
Ej, to też jest popierdolone, że ludzie ćwiczą po miesiąc, kurwa, czasu i idą się napierdalać na ringu. Kurwa, to jest chore w chuj. Po miesiącu treningów nic, kurwa, nie umiesz. Bądźmy szczerzy, no kurwa, nic nie umiesz. To ja pół roku na Muay Thai, kurwa, chodziłem i nadal, kurwa, jestem pewny, że ja nic nie umiem. Totalnie nic, to jest to nul, kurwa. To jest pojebane.
Zmieniłem swoje życie, zdrowo się odżywiałem, chodziłem na treningi 10 razy w tygodniu, dałem z siebie wszystko, nie mam sobie nic do zarzucenia tak naprawdę.
Czy tak samo przygotowany jesteś na
10 razy w tygodniu, kurwa, na treningi chodzić? Przecież to jest kurwa bez sensu. To idziesz ściorany jak świnia na ten trening.
jutrzejszy pojedynek i czy podobnie jak u Paramaxila, to twoje sumienie jest czyste, że wypracowałeś wszystko na sali treningowej, co mogłeś wypracować?
Witam wszystkich przede wszystkim, bo jeszcze nie miałem okazji. Jestem pewny, że wygram. Widzę po nim, że się trzęsie, widzę, że coraz bardziej się stresuje.
Za papieża. Chłopak sobie wytatuował papieża.
Ja póki co jeszcze stresu nie poczułem.
Szacun dla niego.
Zobaczymy, jak to będzie. Jestem pewny, że go pokonam. Paramaxil będzie bity, będzie leżał i będzie płakał.
Ja pierdolę, kurwa, Muran. <laughs>
Rozjebaj się przecież. Wiesz o tym.
Nie żyjesz. I dobrze wiesz, że nie żyjesz.
Słyszałeś, kurwa. Pamiętasz, co ci powiedział twój koleżka?
Przyślę ci paczkę na oją.
Spoczko, stary. Przyjdę ci tam.
I kurwa, rzeczywiście se kutasa wyciął, co za debil.
Nąć. Na nieświadomce.
Kurwa, szczura.
Pierwsza runda. Widzę to po oczach. Nie uciekaj.
Ja pierdolę.
Widzisz to po oczach, że pierwsza runda.
Nie trzęś się.
Stary, bujam się jak red.
Za dużo, za dużo tych mocnych słów poszło. Jeszcze sceny aktorskie ze strony Paramaxila.
Muran!
<laughs>
93,5 kg.
O.
Arkadiusz!
90 kg 400 gramów.
Rozjebałem mu nóżki komarowi.
<clears throat> Wyjątkowo nie będziemy przeprowadzać ani wywiadu, ani face to face, bo ci panowie i bohaterowie tego pojedynku, ale także kolejnej walki spotkają się już po ceremonii ważenia.
Jednak trenuję pod okiem profesjonalistów, więc gdyby nie miało to sensu, to trenerzy by to realizowali inaczej. Nie to, żebym się na tym znał, ale jak wpierdalam na czas. Ja to wpierdalam na czas, to mój jedyny sport, ale no trener jest trener. Kurwa, ma kilki, no ale wiesz, no kurwa, zawsze jak jakieś sztuki walki idziesz, to no gościu musi mieć jakieś kurwa doświadczenie w tym trenowaniu, nie? To nie jest tak, że jak idziesz na sztuki walki, to idziesz do kurwa Sepka z klatki 4B i on cię uczy napierdalania się, bo to nie działa w ten sposób. Tylko masz jednak gościa, który no kurwa umie trenować, nie? Przynajmniej wydaje mi się, że powinieneś do takich chodzić. To nadal miesiąc czasu, kurwa, to jest nic, stary. To jest kurwa nic.
Na ostatnim face to face na spotkaniu z wami, z widzami, ale także włodarzami.
Po ważeniu jest face to face czterech panów.
Szalony reporter!
92 200.
Jacek!
No ale to... Kurwa.
90
Kurwa, Bura wygląda jak Kylo Ren na tym ważeniu.
92 200.
Jacek!
<laughs> Ej, to w końcu ten szalony reporter się bije, kurwa, czy nie bije? Czemu on jest na ważeniu? Już kurwa nie rozumiem tego. No, co jak co? Bije się jednak? Kurwa, nie wiem, pojebany. Co jak co? Mura może jest kurwa pojebany, ale jak na swój wiek wygląda zajebiście dobrze, trzeba mu to przyznać.
96 kg. Przypominamy, face to face. To będzie spotkanie już po ceremonii ważenia. Nie chcemy tutaj przesadzić, przegiąć troszeczkę, zanim dojdzie do tego spotkania. Na słowa widać, pali się do tego spotkania Jacek Murański.
Spokojnie, spokojnie, po ceremonii ważenia będzie program.
Jak Hakon z Dying Lighta? Tylko ulany Hakon, no.
Marcin
78 kg,
Crusher!
679 kg. Marcin, pojedynek rewanżowy, a te rewanże podobno rządzą się swoimi prawami. Nie wiem, jak ty się odniesiesz do tych powszechnie używanych słów. Czy faktycznie te emocje są trochę inne? Czy spodziewasz się zupełnie innego pojedynku niż w pierwszej konfrontacji z Kacprem Błońskim?
Na pewno ten pojedynek będzie zupełnie inny. Jesteśmy 2 lata później, mamy za sobą 2 lata przetrenowane, czasem z większą częstotliwością, czasem z mniejszą, ale wydaje mi się, że obaj trochę czasu poświęciliśmy, więc mamy większe umiejętności i idziemy się jutro po prostu napierdalać.
Cześć widzów.
Jest duże napięcie i gdzieś wasze prywatne sprawy jeszcze nierozwiązane. Czy uda się powstrzymać te emocje, żeby wykonać tylko tę pracę sportową w trakcie pojedynku? Czy będzie to piekielnie ciężkie?
Wiesz co, ja już nie czuję jakiegoś wielkiego napięcia między nami. Wydaje mi się, że każdy tam jutro chce wejść, po prostu zrobić robotę.
Okej, Crusher.
Kacper pewnie jest pewny swojej wygranej, ja też jestem swojej pewny. Wydaje mi się, że to jest zdrowe podejście zarówno z mojej, jak i z jego strony. Zobaczymy, kto jutro okaże się lepszy.
To jakby jeszcze podkręcić tę atmosferę. Na koniec króciutkie pytanko. Jakbyś sobie miał zwizualizować ten fantastyczny scenariusz, najlepszy, jaki może się wydarzyć w trakcie pojedynku, to będzie jakie rozstrzygnięcie?
<laughs> Nie, nie mam żadnego fantastycznego, wymarzonego finiszu.
Ej, w ogóle to jest pojebane, bo tego, Dubiela oskarżali bardzo mocno o to, że doping bierze i tak dalej, nie? Bo mu się kurwa szczęka trochę zakwadraciła. Czy Gimper był oglądany? Nie, nie był. Szczęka mu się trochę zakwadraciła i od razu było kurwa zarzucane, że bierze sterydy. <laughs> To jest popierdolone.
Zobaczymy, jak to się jutro potoczy. Tam jest wiele zmiennych.
Czekamy do jutra. Ty już, Kacper, znalazłeś receptę jeden raz na Marcina Dubiela. Czy recepta druga jest trudniejsza czy łatwiejsza niż po raz pierwszy, jak wygrywałeś z Marcinem?
Myślę, że recepta do każdej walki wygląda tak samo, czyli ciężka praca, nieodpuszczanie i w momencie, kiedy inni zawodnicy czekają, wyjeżdżają na wakacje, to ty ciężko trenujesz i ich gonisz, więc myślę, że to najlepszy sposób, żeby wygrywać.
A będzie oglądane? Zobaczymy, jak coś to możemy obejrzeć.
Jutro widzimy najlepszą wersję Kacpra Błońskiego
Jakby był czysty, to by nic nie miał przeciw testom, ale z drugiej strony tak się zastanawiam. I chuj w to, że kurwa, nawet jak sobie wstrzykuję coś w dupsko, to kurwa co do tego, to że, no nie wiem, że walka kurwa z Kacprem, to jakby brał sterydy, to by się kurwa nie zgodził, jakby brał wcześniej kurwa i by wybuchł między nimi ten konflikt, to co? Nie, no nie rozumiem totalnie. Jest jakaś tam jakby... Może brakuje mi słowa dzisiaj. Jakaś forma przygotowania się do walki, tak mi się wydaje.
w
Musiałby z 10 lat brać, żeby mu od teścia szyję wyjebało, no może nie aż tyle, no ale... No myślę, że tak, no kurwa w miesiąc by jakoś tak go nie rozjebało, nie? Bo tam stawiam, że to około miesiąca by, jakby brał, to by brał, nie?
Tak jak był oskarżany.
Gali Fame 15?
Na pewno z każdą walką staram się coraz bardziej. Rozwijam wszystkie umiejętności, czy to siłowe, czy to techniczne, więc myślę, że będzie dobre show.
W ogóle brak tego limitu byłby potrzebny, czy to się skończy tak szybko, że nie ma to najmniejszego znaczenia?
Ale jakby brał, to by było widać po całym ciele, kurwa, nie tylko po szyi, no guys, come on. A nie wygląda w ogóle, jakby brał.
Super, że walka jest w no limit, nie będzie momentu na podpowiedzi trenerów, będzie prawdziwa walka taka, jakbyśmy się tłukli na ulicy, to mi się podoba. Mam nadzieję, że wykończę przeciwnika i sędzia będzie musiał mnie od niego odciągać.
Chciałbyś zobaczyć
Masz porównanie gościa, który najprawdopodobniej w swoim życiu był, kurwa, na niejednym cyklu. Masz po lewej gościa <laughs> i masz Błońskiego. No kurwa, nie Błońskiego, Dubiela. No come on.
Chciałbyś zobaczyć strach, co?
Nie potrzebuję go widzieć, żeby go pokonać.
Czy będę oglądał Fame? No dlatego najprawdopodobniej jutro nie będzie streama albo będzie wcześniej, nie?
Dobra, bo już nie chce mi się patrzeć mu w twarz.
W kierunku publiczności jeszcze, panowie.
Mariusz!
91 kg, 600...
Polish Zombie!
81 kg. Czy jesteś zadowolony z tego,
Kurwa, gdzie to 91 kilo u Seriusa? Ile on ma wzrostu? On jest w chuj wysoki, nie?
co udało się wypracować w trakcie tych przygotowań?
Tak, jestem bardzo zadowolony.
Nie, no dobra, już wiem. <laughs>
Nie ma co ukrywać, że przy takiej ilości kilogramów, czyli 16 kilo do ścięcia, no to pierwsza taka mała potyczka i bitwa czekała mnie dzisiaj rano właśnie, między innymi z tą wagą, bo zaczynając ze 108 byłem raczej takim napompowanym gościem.
No metr prawie, no.
Śmiali się, że trochę jak ciasteczkowy potwór, ale no udało się, jestem bardzo zadowolony, jednocześnie nie miałem jakichś problemów z jakimś, nie wiem, w ostatnich chwilach cięciem drastycznym czy coś, kosztem, nie wiem, kondycji, więc jestem póki co bardzo zadowolony, bardzo dobrze się trzymam.
Głos oddajemy Marcinowi Wrzoskowi. Skupienie, skupienie na twojej twarzy. To jest...
Maćku, tutaj nie potrzeba żadnych pytań. Dość pierdolenia, jutro wychodzimy, bijemy się, kurwa, śmieci życie.
Au! To kończymy. Face to face.
Pożałujesz, że nie zostałeś w rapie.
Jutro cię trafię, trafię cię.
Ja ciebie też.
Tak mocno trafię, jestem coraz bliżej.
Wróć
Nie chuj zaraz trafi. Dobra, wypierdalać.
do rapu.
Xayoo!
77 kg, 200
Konopski!
Nie no, kurwa. <laughs>
kg, 300. Widzę, zerknąłeś na sylwetkę.
Ja pierdolę, no gdzie, kurwa, gdzie? No, come on.
57 kg, 300. Widzę, zerknąłeś na
Konop ma wklęsłą klatę, kurwa.
sylwetkę Konopskiego. Robi wrażenie, czy jednak duży spokój?
No imponująca, myślałem, że będzie większym chuderlaczkiem, no ale to dobrze, może to będzie większe wyzwanie. Po pierwszej walce jest wskazane nawet.
Jak jest imponująca, to mówi się, że jak
A Xayoo, o dziwo, najlepsza sylwetka, kurwa, ze wszystkich na tym.
Na fejmie tutaj, z tego ważenia.
Coś więcej waży, coś jest większego, to głośniej pada.
Szanuję.
Czy taki jest plan na ten pojedynek jutro?
No dokładnie tak. Mam nadzieję, że tym razem mój przeciwnik, jak mówiłem na trailerze, się nie będzie kłaść sam i będę mógł go skończyć ja.
Pierwszy pojedynek w organizacji Fame. No wiemy, w swoich materiałach na YouTubie dużo mówisz, natomiast tu mówić nie trzeba, tu trzeba robić. No to jaki jest plan na te czyny, na pierwszy pojedynek i konfrontację z Xayoo?
Nie, no kurwa. Nie no, ja rozumiem, że wiecie, mięśnie to nie wszystko i tak dalej, ale no jakąkolwiek kurwa fizyczność. No nie ma szansy, kurwa, no nie ma najmniejszej szansy.
No myślę, że trzy rundy się pobijemy. Nie będę tutaj niczego zapowiadać. On ma miano koksa, wielkiego kozaka, więc niech jutro to podtrzyma.
Ty czujesz duży spokój, czy jednak jest troszeczkę
Co kurwa, o chuj ci chodzi, widzu? Co się prujesz?
presji przed tym starciem?
Właśnie przerażająco duży spokój czuję. Nie wiem, czy tak powinno być, ale dobrze
Ja też jestem szczupły? No i chuj w to.
czuję.
Bez słów, z uśmiechem.
Linki Master!
61 kg, 100...
Lil Masti!
60 kg, 600. Minęło sporo czasu od tego pierwszego pojedynku. Sporo się pewnie w twoim życiu zmieniło i tę przemianę każdy obserwował. Dlaczego ten rewanżowy pojedynek ma skończyć się inaczej niż ta pierwsza walka?
No na pewno
Ona już ma lepszą formę niż Konop, akurat obydwie panie mają całkiem nie najgorszą formę, tak bym powiedział.
mam dużo więcej umiejętności, tak? To zresztą widać, pokonuję coraz lepsze rywalki i przeciwniczki dla mnie się kończą. No, wydaje mi się, że wynik tej walki będzie inny.
Jest troszeczkę więcej presji związanej z tym, że na ten pojedynek rewanżowy czekaliśmy już bardzo długo i to jest poniekąd taki weryfikator waszego poziomu po tym właśnie okresie, w którym nie dochodziło do waszej bezpośredniej konfrontacji. Jest stawka tej walki przez to nieco <clears throat> większa i ten apetyt, głód na tę konfrontację jeszcze większy?
Ja też czuję głód tej walki, naprawdę nie mogę się doczekać. A propos tej presji, ja wiem, że są w stawce trzy pasy, aczkolwiek nie czuję na sobie żadnej presji, ponieważ według bukmacherów jestem spisana na porażkę. Aniela też uważa, że umiejętnościami na żadnej płaszczyźnie, więc no, ja jestem ciekawa tego starcia.
Wymarzony scenariusz?
Chciałabym po prostu wygrać, jestem przyzwyczajona do walczenia w pełnym
Miłego wieczorku.
Dziękuję serdecznie, widzu.
dystansie. Też chcę, żeby widzowie mieli co oglądać, więc mam nadzieję, że
Pokaż klatę. Właśnie miałem zdjęcie z boku, myślałem, że wam pokazać, ale jeszcze za jakieś 2 miesiące wam pokażę. Mam takie 3 zdjęcia przygotowane. Ale to powiedziałem, na koniec roku wam kurwa pokażę wszystko, zobaczycie. Pokaż bica, teraz nie pokazuję kurwa, zszedłem z kreatyny i biceps spadł o 1,5 centymetra, kurwa.
będą to trzy pełne rundy.
Witamy ponownie w organizacji Fame. Jak się pani tutaj czuje?
Teraz mam 37 centymetrów tylko.
A cześć, siemanko. Bardzo pozytywnie. Zostałam tutaj potraktowana z klasą przez włodarzy, przez organizatorów.
Było prawie 40, ale no.
Jest super.
Ja mam kurwa taki deficyt kaloryczny ostatnio, widzowie, że ze wszystkim kurwa spadam, więc się nie odzywam.
Dlaczego po raz drugi wygrasz z Linki Master, bo pewnie taki jest plan na ten pojedynek?
Łapa siedzi?
Udowodnienia dużo pracy włożyła.
Ja to jestem kurwa załamany, widzu. Nie pamiętam, kiedy miałem tak małą rękę. O dziwo, kurwa, nigdy w życiu nie byłem silniejszy niż jestem teraz.
A kurwa, wiarowo jest tragedia. <laughs> Jest więcej?
Mam
Właśnie nie o to chodzi, Ketriko, bo jest teraz jeszcze wrzesień. Ogólnie kurwa sierpień jest totalnym gównem dla mnie. Formą stoję w miejscu albo lecę nawet trochę w dół. Na klacie mi spadło. Nie wiem, czy kurwa stówę bym... Nie no, stówę to bym podniósł, myślę, że bez problemu. Ale no kurwa, wiem, że jest tragedia. Wrzesień jeszcze będzie kurwa słaby, bo muszę zrzucić ten nadmiar, co mam i później na masę wejdę czystą. No to będziemy myśleć o tym.
100% pewności siebie.
<laughs> Rozjęłobyś Pudziana? Normalnie, kurwa.
Co ile wiem, po
Jak hardkorowy koksu, kurwa, te kaktusy na pustyni.
co tutaj przyszłam. Przyszłam po prostu po trzy pasy.
Świńską dietę? Chodzi ci o brudną masę? Kurwa, to jest największy bullshit na świecie, widzu.
Tu nie ma słów, tu są tylko wymiany spojrzeń. Jeszcze rzucone na odchodne ze strony Lil Masti. Pożegnaj się z pasem w kierunku Linki Master. To by było na tyle, jeśli chodzi o
Pomiędzy nogami przychodzić od tyłu Pudziana, bierzesz?
Konferencje.
Miałoby to sens.
Ważenia. Face to face. Wszystkie skróty z najpopularniejszych gal freak fightowych znajdziesz na kanale
Iść do sponsora na ławę? Kurwa, nie. I tak jestem jeszcze za słaby. No kurwa, widzowie, teraz mówię, żebym ledwo stówę podniósł. Miesiąc temu było 107,5. I teraz jest chuj w dupie. To nadal nie jest taki wynik, jakbym chciał się nim chwalić. Jakoś kurwa publicznie pokazując, ile podnoszę. No 107,5 to jest mój PB. Ja klatkę mam dosyć słabą. Jedyne co mi idzie w górę to ciąg mi idzie w górę cały czas. Myślę, że 160-170 bym jebnął teraz. A chciałbyś pójść na ławę do WK? Myślę, że kiedyś tak, ale na razie wydaje mi się, że jestem za słaby, żeby się tam pokazywać. Stać mnie na dużo więcej.